Dzień dobry. Właśnie zobaczyłam, że nie działa mi myszka w komputerze. Włączam sobie szybko na komputerze wszystko, żeby widzieć, czy publikuję to w odpowiednim miejscu. I zaraz zaczynamy. Jeżeli oglądacie, dajcie znać. I za chwilę Wam opowiem. Nie napisałam, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać w czasie Kulawa na żywo, ale za chwilę Wam o tym powiem. Włączam sobie tylko. Niestety mój komputer nie działa tak szybko, jakbym chciała, albo mój internet nie działa tak szybko, jakbym chciała, więc chwilę mi to zajmuje. Dobra, widzę, że już kilka osób jest z nami. Dajcie mi znać, że oglądacie koniecznie i że wszystko widać i słychać. Ostatnio internet mi nie tnie za bardzo, więc jest szansa, że będzie wszystko ok. <coughs> Poprzesuwam sobie, żeby... Dobra. Widzę, że kolejne osoby się pojawiają. Specjalnie dla Pauliny chciałabym jedną rzecz zrobić. Dzień dobry, Paulino. Chciałabym się przywitać z moją koleżanką, która używa polskiego języka migowego. Okej. Mam nadzieję, że jak mówię do Was w ten sposób, to też jest możliwość czytania z ruchu warg moich. Niestety napisów na żywo nie jesteśmy jeszcze w stanie zrobić, ale mam nadzieję, że to jest akceptowalne dla Was. Dobra. To tak, powiem co... Okej, jeszcze to, o czym zawsze zapominam. Dzień dobry, nazywam się Izabela Sopalska-Rybak, a to jest Kulawa na żywo. <laughs> Bardzo często o tym zapominam. Okej, jest godzina 18:02 już, więc już aż tyle czasu minęło. Nie wiem jak wy, ale ja umieram, jeżeli jest taka pogoda, więc dzisiaj też jestem w takim stanie trochę ledwo żyjącym, że tak powiem. Jeżeli chodzi o dzisiejszego live'a, to chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co wymyśliłam dosłownie 5 minut temu i o wakacjach i o planach na wakacje. I najpierw pytanie do Was, jakie Wy macie plany na wakacje i czy coś fajnego będziecie w tym roku robić w czasie wakacji, czy w ogóle macie jakieś plany, czy nie? <coughs> Przepraszam. Podzielcie się, jeżeli możecie. Jak słyszycie, jeszcze moje przeziębienie nie minęło do końca, ale jakoś jestem w stanie przetrwać.
Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w fundacji aktualnie, to kończymy zajęcia w przedszkolach na Żoliborzu. Zostały nam jedne zajęcia w przedszkolu. No i niedługo, w przyszłym tygodniu już będziemy po wszystkich zajęciach. Dzieciaki są super i bardzo lubię prowadzić zajęcia w przedszkolach. To są takie lekcje savoir-vivre wobec osób z niepełnosprawnościami, gdzie opowiadamy o niepełnosprawności i o tym, co możemy zrobić, żeby na przykład pomóc osobie z niepełnosprawnością. I w ogóle rozmawiamy o tym, czy w ogóle pomagać osobom z niepełnosprawnością. Więc przedszkolaki są super, dzieciaki od wieku 3 lat bardzo często są w ogóle, wyglądają, jakby zaczarowane były, kiedy mówi się o rzeczach takich jak niepełnosprawność, bo często po prostu dzieci nie wiedzą w tym wieku jeszcze, co to znaczy. Ale na przykład wczoraj powiem Wam, że zaskoczyło mnie bardzo pozytywnie jedno dziecko, kiedy Paulina, właśnie ta, z którą się przed chwilą witałam w języku migowym, zaczęła mówić w języku migowym, czyli po prostu migać do dzieciaków, to ta dziewczynka potrafiła zrozumieć troszeczkę, ponieważ babcia ją uczy języka migowego, więc to było w ogóle super, bardzo fajne doświadczenie i jak zauważyłam, że ona rozumie, co Paulina pokazuje, to byłam bardzo, bardzo miło zaskoczona. Jeżeli chodzi jeszcze o przedszkolaki, to też w lipcu będziemy mieć okazję z Mazowieckim Instytutem Kultury takie zajęcia prowadzić, więc w ogóle jest super, naprawdę bardzo fajnie. Oprócz tego jest taka niespodzianka też dla mnie bardzo duża, ponieważ w przyszłym tygodniu jedziemy razem z Fundacją Kultury Bez Barier do Włoch i będziemy tam prowadzić szkolenia na temat niepełnosprawności i dostępności dla osób z niepełnosprawnościami, dostępności instytucji kultury, więc to jest w ogóle cudowna sprawa. Będę dawać znać, ale w związku z tym, że będę we Włoszech w czasie Kulawa na żywo, to nie jestem w stanie niestety stwierdzić, czy będę mogła poprowadzić live'a. Jeżeli to się nie uda, to mam nadzieję, że mi wybaczycie. Za kilka dni też się pojawi krótki filmik, rozmowa z panią z WCPR-u, czyli Warszawskiego Centrum Pomocy Rodzinie, gdzie zobaczycie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię otrzymywania karty parkingowej, bo o tym była rozmowa w ramach naszej kampanii Jedna koperta, jeden samochód.
I to, co jest na wakacje też zaplanowane, to jeszcze jest kilka szkoleń. Będzie troszeczkę się działo. No i wymarzone wakacje. Ja kocham swoją pracę, ale też czasami potrzebuję trochę odpoczynku, zmiany klimatu i jedziemy do Skandynawii, co będziecie mogli oglądać też w ramach mojego prywatnego projektu Kulawa Wyprawa. I bardzo serdecznie Was tam zapraszam, jeżeli jak tylko będzie się pojawiały tam jakieś informacje, będę starała się też wrzucać na Kulawą Warszawę informacje na ten temat. I mam dla Was propozycję, ponieważ powiedziałam, że powiem Wam o czymś, co wymyśliłam jakieś 5 minut temu, teraz to już prawie 10, to wpadłam taki genialny pomysł i mam nadzieję, że będziecie chcieli wziąć w tym udział, ponieważ chcę Was zachęcić do tego, żebyście też dzielili się tym, co widzicie, jakimiś ciekawostkami, czy wręcz zabawnymi rzeczami. Dlatego chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście w czasie wakacji, więc jest cały lipiec i cały sierpień, robili zdjęcia miejsc, które są super fajnie dostępne, albo są jakieś bardzo ciekawe udogodnienia, albo coś, co sprawia, że zachwycacie się tym, jeżeli chodzi o dostępność dla osób z różnymi niepełnosprawnościami, lub zdjęcia takich absurdów architektonicznych. Każdy z Was może być w innym miejscu, w innym kraju, w innym mieście albo w innej dzielnicy w swoim mieście, co może zaobserwować coś, czego my na przykład do tej pory nie widzieliśmy. Marek tutaj napisał, rozumiem, że jeżeli chodzi o kartę parkingową, że jego żona dostała z pierwszą grupą, w sensie ze znacznym stopniem niepełnosprawności kartę na jakieś 3 lata. Marku, w tym momencie jest tak, że nie dostaje się karty parkingowej bezterminowo, tylko jest to na okres, jeżeli jest czasowe orzeczenie, to dostaje się na ten czas nie dłużej chyba niż na 5 lat, jeżeli dobrze pamiętam. Więc albo na 3, nie, chyba na 5, nie pamiętam, szczerze mówiąc, teraz mi wyleciało z głowy. Musiałabym to dokładnie sprawdzić, ale myślę, że jeżeli chodzi o kartę parkingową, to jest bardzo dobry sposób na to, żeby weryfikować, czy ktoś na przykład chociażby żyje jeszcze, czy dalej potrzebuje takiej karty parkingowej i tak dalej. Jakby nie chcę też zdradzać do końca, co spowodowało, że te karty parkingowe zostały. Karolina podpowiada, że 5. Tak, właśnie tak mi się wydawało, że 5, ale Też trochę ta liczba 3 mnie zakręciła, dlatego nie byłam pewna. No, więc wracając do mojego pomysłu, to jeżeli chodzi o zdjęcia z wakacji, z miejsc dostępnych, to zachęcam Was do tego, jeszcze napiszę o tym na Facebooku w najbliższych dniach, ale zachęcam Was do tego, żebyście w czasie wyjazdów, wielkich wypraw, albo mikrowypraw, albo bez wypraw, jeżeli zobaczycie jakieś super miejsce dostępne, coś ekstra dostosowanego, ciekawe rozwiązania, albo właśnie jeszcze raz absurdy architektoniczne, które powodują, że osoby z niepełnosprawnościami nie mogą gdzieś się dostać albo nie mogą czegoś zrobić, to jeżeli macie ochotę wziąć udział w takiej zabawie, zachęcam Was do tego, żebyście wysyłali nam takie zdjęcia albo przez wiadomość prywatną na Facebooku, albo mailowo na fundacja@kulawawarszawa.pl i na koniec wakacji lub po wakacjach osoby, które... Przepraszam, wyświetliło mi się, że tutaj bateria mi się kończy. Osoby, które wyślą nam takie zdjęcia, zostaną wybrane, zostanie wybrana osoba, która najciekawsze zdjęcie przesłała i dostanie od nas gadżety fundacyjne, więc osoby, które są zainteresowane naszymi gadżetami fundacyjnymi, zachęcam do wzięcia udziału w zabawie, a mówię o tym, jakby ten pomysł powstał po to, żeby zachęcić Was do tego, żeby dzielić się tym, co widzimy, bo ja kiedy wyjeżdżam na przykład, to już kilka razy o tym wspominałam i też możecie ze zdjęć na Facebooku się zorientować, że kiedy wyjeżdżam na przykład do Niemiec, to <laughs> bardzo często wrzucam zdjęcia toalet, ale jest to spowodowane tym, że naprawdę te jakby sposoby, jakieś różne udogodnienia, sposoby dostosowań toalet są bardzo różne i bardzo ciekawe, jak na przykład przycisk spłuczka do toalety jest na podłodze, na przykład takim wielkim, znaczy takim niewielkim może czarnym przyciskiem na podłodze, to w ten sposób się spłukuje wodę. I to jest ciekawe rozwiązanie, którego w Polsce ja nigdy nie widziałam i dlatego też takie informacje wrzucam i zachęcam Was do tego, żebyście też dzielili się tym z resztą osób i zachęcam przez wysłanie do nas, przez naszą fundację. Będziemy później publikować te zdjęcia i będziemy wysyłać osobom, które będą autorami, autorkami najciekawszych zdjęć, najciekawszych rozwiązań czy najśmieszniejszych absurdów architektonicznych, bo czasami nie pozostaje nic więcej jak tylko śmianie się. Gadżety fundacyjne. Marek napisał, że pewnie 5 lat, ale to i tak nie jakieś nieporozumienie.
Marku, to może ja tak w dwóch słowach powiem, o co chodzi. Jeżeli orzeczenie o stopniu, bo Marek napisał znowu na temat karty parkingowej, że orzeczenie jest bezterminowe i że jego żona nie wstanie z wózka, to nie chodzi o to, czy jest sytuacja taka, że ktoś ozdrowieje, zacznie chodzić, nie będzie mieć niepełnosprawności, tylko tutaj chodzi o jakby weryfikację niektórych kwestii i żeby nie powodowało to takiego chaosu, jak był kiedyś, ponieważ kiedyś były wydawane karty parkingowe bezterminowo, ale to powodowało, że na przykład rodzina czasami tej osoby, jeżeli na przykład ktoś zmarł, korzystała przez wiele lat po śmierci jeszcze z karty parkingowej. Dlatego też między innymi zostały te karty parkingowe zmienione. Dlatego teraz karty parkingowe są na 5 lat na przykład, ponieważ w ten sposób można sprawdzić, czy na pewno jest dalej osoba, która tej karty parkingowej potrzebuje. I tylko o to chodzi. Ja jestem zwolenniczką takiego rozwiązania. W moim przypadku jest trochę gorzej, dlatego że obecnie mam orzeczenie wydawane na czas określony, co powoduje, że ja muszę co kilka lat iść na komisję lekarską i zanim otrzymam nowe orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, mimo że nie chodzę około 7 lat i raczej już nie wstanę, nawet gdyby zostały wymyślone leki, które by nagle ozdrowiły mnie z nieuleczalnej choroby, to dostaję cały czas orzeczenie na czas określony. Mam nadzieję, że to się zmieni niedługo, że dostanę bezterminowo orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. I po prostu później będę musiała składać tylko i wyłącznie wniosek o wydanie nowej karty parkingowej. Ja jestem za tym rozwiązaniem. Mam nadzieję, że też przekonuje Cię to w jakiś sposób to, co powiedziałam, te argumenty, które podałam. I tak naprawdę to, że tam jest termin wydania ważności tej karty parkingowej, jest zrobione dla osób z niepełnosprawnością, żeby nie było sytuacji, że przyjeżdża osoba z niepełnosprawnością samochodem, chce zaparkować i nie ma możliwości, ponieważ zaparkowane są tam auta osób, które używają czyjejś karty parkingowej, na przykład po śmierci właściciela tej karty.
Dobra, więc jeszcze raz powiem, że zachęcam Was do tego, żebyście wysyłali zdjęcia. Możecie jeszcze raz przez Facebooka albo przez naszego maila fundacja@kulawawarszawa.pl. Będę o tym jeszcze pisała w najbliższych dniach, więc mam nadzieję, że nawet jeżeli teraz jeszcze nie udało Wam się zanotować informacji na ten temat, to później zobaczycie posta. I mam taką sprawę, jeżeli chodzi w ogóle o termin, o czas wakacji, czyli czas odpoczynku nas wszystkich. Jedni będą jeździć na dłuższe urlopy, inne krótsze. Też jeszcze zobaczymy, jak będzie wyglądała praca w fundacji w tym czasie. Na pewno praca będzie, bo to nie jest tak, że się siedzi i nic nie robi w czasie wakacji, tylko trzeba dalej pracować. Ale przez okres wakacji może być tak, że te live'y w ramach Kulawa na żywo będą na przykład odwoływane albo będą się odbywały w innych terminach. Ale to tylko przez te 2 miesiące najbliższe. No i mam też dobrą wiadomość dla osób, które, już o tym chyba ostatnio wspominałam, ale dla osób, które chciały wybrać się na ostatnie lekcje savoir-vivre wobec osób z niepełnosprawnościami, które odbyły się w ostatnim czasie, a z jakiegoś powodu nie mogły na nie przyjść, bo na przykład było zbyt gorąco albo nieodpowiedni moment, to chciałabym Wam przekazać taką super informację, że w sierpniu także takie zajęcia się odbędą. Też oczywiście będę informować, kiedy dokładnie i gdzie, ponieważ jeszcze zastanawiamy się nad miejscem, tak żeby było jak najbardziej komfortowe, jeżeli chodzi o dojazd i było, żeby jak najwięcej osób mogło przyjść na takie zajęcia, więc na pewno będzie taka możliwość. Tutaj spoglądam, ponieważ pojawił się komentarz. Jacek napisał, że ludzie i tak używają czyjejś karty parkingowej, na przykład sąsiad korzysta z karty ciotki. Nie mamy za bardzo wpływu na to, czy ktoś przestrzega przepisów, czy nie. Jedyne, co możemy w takiej sytuacji zrobić, to zwrócić komuś uwagę, albo może to zweryfikować Straż Miejska. Więc w zależności od tego, czy chcecie taką informację zgłosić, czy nie, to po prostu ja Was do tego zachęcam, ponieważ no nie może być tak, że zgadzamy się na łamanie prawa, bo w tym momencie jest to łamanie prawa i jest to niezgodne z przepisami i zachęcam Was do tego, żebyście przede wszystkim najpierw spróbujmy porozmawiać, a później poinformować odpowiednie służby. Chyba że jest to notoryczne i próby były rozmowy wcześniej i nie ma możliwości, no to wtedy niestety, ale moim zdaniem trzeba to zgłosić po prostu. Okej. W takim razie, jeżeli chodzi o tematy, które chciałam poruszyć w czasie Kulawa na żywo, to jest tyle. Jeżeli macie jakieś do mnie pytania o cokolwiek związanego z tematem, o czym mówiłam, to dawajcie znać. Ja za chwilę będę sobie wyłączać już live'a, kończyć, ale w razie czego też jak zawsze będę spoglądać na komentarze i co tam się dzieje u nas na Facebooku. W takim razie bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że byliście ze mną i mam nadzieję, że za tydzień się uda zrobić tego live'a z WOK, bo to będzie ciekawe i będę opowiadała zapewne o tym, co tam się dzieje, jak nam mija czas, jak wygląda szkolenia i też z kim się tam widzimy, ale to o szczegółach ewentualnie w przyszłym tygodniu. Jeżeli nie, to w kolejnym tygodniu takiego live'a postaram się poprowadzić. Dobra, dziękuję Wam bardzo, fajnie, że byliście i do zobaczenia. Pa!